Tu to miejsce mnie interesuje. Było kiedyś ładne miejsce na ognisko, ogrodzone tak kamieniami. To takie było wokół do siedzenia, tak poustawiane. No, miejsce na wyrzucanie śmieci to też bardzo dobrze. To jest taka główna ścieżka szybkiego ruchu, bym nazwała, bo bardzo szybko rowery jeżdżą. No, też było więcej drzew jakoś tu, a wycięli. No, no widać ślady palenia ognia. A może przyjdę tu z jakimś małym kiedyś sprzętem. Na jakiś biwaczek, na jakąś, na jakieś śniadanko, obiad, kolacyjkę, coś takiego. Na jakiś posiłek. Byłam tu kiedyś i nawet ogień paliłam w mojej kuchence. I nie mam tutaj tej kuchenki. Tutaj jest też ładne miejsce. Moim zdaniem, bo można się schować przed deszczem. Kiedyś tutaj byłam na festynie parafialnym. Było miejsce wydawania posiłków. No, ale padał deszcz właśnie. Niektórzy się chowali. A też były inne namioty. O, można sobie tu posiedzieć, tylko że ludzie chodzą, więc tak nie bardzo. W dole samochody jadą. O, dzisiaj ruch. A nic, zmierzam ku domowi. Ładny był spacer. Dobrze, że słońce świeci jeszcze. Trochę chłodno, ale przyjemnie. No, pewnie plus pięć.